Genetyka i prawdopodobieństwo, czyli typowe pewniaki maturalne. Mamy następujące zadanie. Mukowiscydoza jest autosomalną chorobą recesywną, a trisomia chromosomu dwudziestego pierwszego, tak zwany zespół Downa, jest wynikiem non-dysjunkcji chromosomów podczas mejozy. Załóżmy, że oboje rodziców są nosicielami mukowiscydozy. Matka ma podwyższone ryzyko urodzenia dziecka z trisomią dwudziestą pierwszą, a prawdopodobieństwo tego zdarzenia dla każdego dziecka wynosi jedna setna, niezależnie od mukowiscydozy. Rodzina ma szóstkę dzieci. Mamy obliczyć prawdopodobieństwo, że w sześcioosobowej rodzinie dokładnie trójka dzieci są nosicielami mukowiscydozy oraz dokładnie jedno dziecko ma trisomię dwudziestą pierwszą. Dodatkowo przy założeniu, że dokładnie trójka dzieci ma mukowiscydozę, dwójka pozostałych, które nie mają mukowiscydozy, mają zespół Downa, a ostatnie dziecko nie ma mukowiscydozy i zespołu Downa, mamy obliczyć prawdopodobieństwo tego, że wybierając losowo trójkę dzieci, jedno z nich choruje na mukowiscydozę, drugie ma zespół Downa, a trzecie jest całkowicie zdrowe. Zacznijmy od tego, żeby obliczyć prawdopodobieństwo, że w sześcioosobowej rodzinie dokładnie trójka dzieci jest nosicielami mukowiscydozy. Generalnie wiemy, że jeżeli są to nosiciele, to prawdopodobieństwo, że wystąpią nosiciele, jest pięćdziesiąt procent. Zatem stosujemy sobie klasyczny wzór ze schematu Bernoulliego sześć po trzy razy jedna druga do trzeciej, bo to jest prawdopodobieństwo, że będą nosicielami, oraz jedna druga tego, że nie będą. Przemnażamy, mamy wynik. Ten sam schemat stosujemy dokładnie do tego, jeśli dziecko ma mieć trisomię, czyli sześć po jeden razy jedna setna, bo to jest prawdopodobieństwo, że będzie miało ono trisomię, oraz dziewięćdziesiąt dziewięć setnych do piątej dla pozostałych przypadków. No i teraz ostatnia część tego zadania. Skoro losujemy z szóstki dzieci trzy, to stosujemy klasyczny zapis sześć po trzy, jest to dwadzieścia możliwych wszystkich opcji. Następnie stosujemy zapis na zdarzenia sprzyjające, czyli skoro dziecko ma mieć mukowiscydozę, to z trzech losujemy jedno. Skoro jedno ma chorować na trisomię, to znaczy, że z dwóch losuje jedno, a skoro pozostałe ma być zdrowe, no to nie ma innej opcji jak jeden po jeden, zatem jest to sześć, a wynik tego prawdopodobieństwa to sześć dwudziestych, czyli trzy dziesiąte. Chcesz zostać lekarzem lub inżynierem? Link w bio. Koniecznie zajrzyj.